Wczorajszy mój filmik reklamowy fajnie się przyjął. Stwierdziłem, że w komentarzach wyczytałem, że nie potrafię nawet przykleić listewki. To powiedzcie mi, w jaki sposób prowadzę 18 lat działalność w Polsce. A tak ogólnie zajmuję się hydrauliką i takimi różnymi instalacjami wentylacyjnymi. No 20 lat ponad, bo gdzieś musiałem nabyć to doświadczenie. Dlatego wrzucam kolejny film. Temat listew Was bardzo interesuje. Czyli tak, ja używam dwóch listew, kanałów, można powiedzieć, nie listew, kanałów. Jeżeli coś prowadzę na zewnątrz, zazwyczaj używam tych kanałów takich przeznaczonych typowo do klimatyzacji. Co jest fajne, że fajnie można wykończyć. Do niego są te różne kształtowniki. No i jak jest coś w środku, to daję zwykłe listwy, najtańsze listwy, zwykłe, ale za to są bardzo smukłe, kanciaste. Nie mam do nich kształtowników, co żałuję, bo ciężko jest dostać takie kształtowniki. To jest 80 razy 60 smukła instalacja. Jak jest już dwie instalacje, to wkładam raczej coś szerszego, chociaż i w to się da włożyć dwie instalacje. Także napiszcie w komentarzach, wy co stosujecie? Jakieś listwy? Najlepiej zakuć pewnie, co? Zawsze zakuwacie? Gitara, nie? Łapeczka do góry i subskrypcja, bo nawet mój piesek się już znudził tym waszym, jak poczytał wasze komentarze. Taki mały, 4 miesiące i umie czytać, widzicie? A u nas co? Blank warmery? Do wszystkich świętych trzeba to założyć. Czyli do jutra. Hejka, trzymajcie się. No i uwierzcie trochę we mnie. Pamiętajcie o tym, że coś tam, coś nie, coś potrafię, no. Po prostu wystarczy wziąć, odlepić, przyłożyć poziomicę, przylepić. Potem może, a może ci, co tam hejtowali, to może zapomnieliście, na końcu trzeba docisnąć, jak odkleicie i wtedy się przyklei. <laughs> Nie, Drakuś? Co oni tu piszą na nas? Co? Musimy uchwyty, Drako, włożyć. I tyle, mamy zapakowane. O rurkach nie zapomnij, dobra? Pamiętaj o rurkach. Kable zawsze na samochodzie, a rurki wyciągnięte ostatnio, bo na rusztowania nie wozimy. I tak właśnie pakujemy się na montaż. Dzisiaj jedna, jutro trzy. Łapa do góry. <laughs> Z drugiego magazynu biorę. Myślicie, że nie mam klim? Oszaleliście? Jak mogę nie mieć klim? Klient dzwoni i klimy ma. Montaż jest zawsze. Zawsze muszę mieć w rezerwie kilka, kilkanaście klim. Nie pokażę wam, ile mam, ale trochę jest.